Kirje Eleison. Chryste Eleison. Kirje Eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko stworzyciela, módl się za nami. Matko zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie Chorych, módl się za nami. Ucieczko Grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko Strapionych, módl się za nami. Wspomożenie Wiernych, módl się za nami. Królowo Aniołów, módl się za nami. Królowo Patriarchów, módl się za nami. Królowo Proroków, módl się za nami. Królowo Apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników módl się za nami. Królowo wyznawców módl się za nami. Królowo dziewic módl się za nami. Królowo wszystkich świętych módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta módl się za nami. Królowo w niebowzięta módl się za nami. Królowo różańca świętego módl się za nami. Królowo rodzin módl się za nami. Królowo pokoju módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych, wszechmogący, wieczny Boże. Ty przez Ducha Świętego natchnąłeś serca wiernych, aby radowali się opieką Najświętszej Maryi, Panny. Spraw prosimy, abyśmy pod jej ochroną byli wybawieni od wszelkich niebezpieczeństw i doszli do radości wiecznej. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Twoje serce wypełni Boża Nadzieja, pamiętaj, że możesz wspierać ten kanał. Wystarczy subskrypcja, polubienie i komentarz. Każdy taki gest pomaga w rozwoju i wniesieniu Ewangelii coraz większej liczbie osób.